Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na wyjątkowy filmik. Do niego zamówiłam też piękną słoneczną pogodę. Niestety nie udało się. Mam nadzieję jednak, że temat będzie na tyle inspirujący, że zostaniecie ze mną na dłużej. To będzie zaproszenie na romantyczne śniadanie. Może na początku taka mała uwaga, żeby nikt nie czuł się rozczarowany tym filmikiem. Nie będzie tu żadnego przepisu kulinarnego na wykonanie jakiejkolwiek potrawy takiej romantycznej, śniadaniowej. Będzie to raczej taka twórcza inspiracja tego, co można stworzyć właśnie na takie romantyczne śniadanie, jak można tą naszą tacę, stolik przyozdobić właśnie, żeby ta osoba ukochana czuła się doceniona. Nie będę też ukrywać, że na pewno jest mi łatwiej przygotować takie rzeczy, bo jestem grafikiem i mogę sobie wszystko zaprojektować i wydrukować, ale ja kieruję się zasadą dla chcącego nic trudnego. Tak naprawdę te słowa, które chcemy przekazać ukochanej osobie, możemy sami napisać i na pewno w jakiś sposób albo bardzo <laughs> mocny sposób ona to doceni. Mam nadzieję, że ten filmik to będzie taki oddech od tego wszystkiego, co się dzieje, czyli od holi zakupowych i od wszystkich kosmetyków, które pokazuję Wam na moim kanale. Myślę, że ten test na romantyczność zdam w Waszych oczach. Cóż, może teraz po prostu opowiem Wam o poszczególnych elementach całej tej romantycznej tacy. I na koniec oczywiście mam dla Was małą niespodziankę. Pierwszym najważniejszym elementem oczywiście jest zaproszenie. <laughs> Następnym przygotowanie jakiegoś posiłku. Ja wybrałam tradycyjnie musli z serkiem sojowym, z herbatniczkami czy ciasteczkami Oreo i z brzoskwinkami, które zostały wycięte z takiej foremki do ciastek właśnie w kształcie serc. Żeby to wszystko bardzo ładnie było podane, przykleiłam pistoletem oczywiście na klej płatki róż, dlatego wydaje mi się, że wygląda to tak niesamowicie, niesamowicie romantycznie. Postanowiłam właśnie ułożyć tam z tych płatków tylko dwie kompozycje. Tu obok oczywiście na łyżeczce też jest ten element, który jest jakby elementem przewodnim, czyli moja ostatnio ukochana czcionka właśnie wycięta w kółeczku i do niej przyklejony taki zwykły sznureczek. Ten element powtarza się właściwie w wszystkich rzeczach, jakie wykonałam właśnie przy tym śniadaniu i na pewno będziecie mieli okazję jeszcze go nie raz zobaczyć. Jeżeli przygotowujemy coś do picia dla naszej ukochanej osoby, też musimy pamiętać, że fajnie by było przemycić w tych napojach właśnie też jakieś elementy słodkie, romantyczne. Tu na przykład przygotowałam taką słomkę. Jeżeli chodzi o kawkę, to dodałam do niej dwie pianki Haribo. Jeżeli chodzi o herbatki, to wyrzuciłam te papierki i do nich dokleiłam właśnie czy to serduszko, czy taki element, który też pojawia się właśnie w tych elementach moich przygotowanych na to śniadanko. Jeżeli chodzi o cukier, to jest to w cukierniczce, która też właśnie zakończona jest takim elementem wyciętym z papieru. Jeżeli mamy zamiar zaserwować ukochanej osobie jajka na twardo, to fajnie jest właśnie te kieliszeczki do jajek też przyozdobić w jakiś sposób. I tu moje dwie propozycje. Ostatnim elementem, jaki chciałabym Wam pokazać, to jest przyozdobienie owoców za pomocą takich właśnie przywieszek, w których możemy przemycić jakieś słowa lub jakiś element graficzny. Tak to właśnie wygląda. Bardzo, bardzo mi się ten patent właśnie na przyozdobienie owoców podoba. I już naprawdę ostatnim elementem, który Wam tylko pokażę przez chwilkę, to jest przygotowanie takiej świecy. To jest słoik po Nutelli. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu uda mi się zebrać wszystkie materiały, żeby pokazać Wam właśnie różne przyozdobienie, czy to słoików, czy jakichś elementów, w których można umieścić świeczkę. Kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że w jakiś sposób Was zainspirowałam twórczo. Ta niespodzianka czeka na Was na moim Facebooku, ponieważ mam tam do rozdania jeden komplet do przygotowania właśnie romantycznego śniadania. Wszystkie informacje oraz zadanie, jakie na Was czeka, znajdziecie na moim Facebooku. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was też na moje następne filmiki. Trzymajcie się cieplutko, pa!